W tym odcinku skupimy się na negatywnych aspektach polskiej edukacji. Jeśli chcecie odcinek o jej dobrej stronie, dajcie znać w komentarzach. Numer dziesięć. Przemoc w szkole. Strona Niebieskiej Linii cytuje badanie z dwa tysiące siódmego przeprowadzone na ponad dwudziestu tysiącach uczniów gimnazjów i liceów w ramach programu Bezpieczny Uczeń – Jak unikać zagrożeń. Wyniki były zatrważające. Co trzeci uczeń gimnazjów i liceów doświadczył przemocy ze strony rówieśników. Ofiarami były głównie osoby nieśmiałe i słabsze fizycznie. Zaledwie co dwudziesty uczeń szukał pomocy u nauczyciela. Szkoła była wskazana jako jedno z najmniej bezpiecznych środowisk. Wskazał ją zaledwie co dwudziesty uczeń. Czy od tego czasu wiele się zmieniło? W artykule opublikowanym przez Rzeczpospolitą w dwa tysiące dziewiętnastym przeczytamy, że blisko połowa uczniów doświadczyła wyśmiewania i poniżania. Najczęściej była to agresja słowna o różnej formie i skali, rzadziej poszturchiwanie, szarpanie czy bicie. Co trzeci uczeń bał się iść na lekcję z powodu dokuczania mu przez innych albo z uwagi na złą atmosferę w klasie. Są to wyniki badania przeprowadzonego na zlecenie Cartoon Network, które objęło rodziców dzieci w wieku od sześciu do piętnastu lat. Numer dziewięć. Prace domowe. Chyba każdy z nas miał nauczyciela, który zadawał zbyt duże ilości pracy domowej. Gdy trafi się takich kilku, można porzucić plany o własnym hobby czy odpoczynku. Według raportu Dzieci po szkole z dwa tysiące szesnastego roku uczniowie przeciętnie poświęcali około dwie godziny dziennie na odrabianie pracy domowej, a czterdzieści procent rodziców dzieci w wieku przedszkolnym lub wczesnoszkolnym uważało, że jest to zdecydowanie zbyt wiele. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Rzecznik Praw Obywatelskich zaproponował stworzenie spójnych standardów zadawania prac domowych. Jak przeczytamy na stronie Obywatele dla Edukacji, analiza ponad dwustu czynników mających wpływ na efektywność uczenia się wskazuje na niewielkie znaczenie pracy domowej i jednocześnie podkreśla pozytywny wpływ własnej aktywności uczniów, która sprzyja braniu się odpowiedzialności za proces uczenia się. Ministerstwo Edukacji Narodowej odpowiedziało, że czas, jaki polscy uczniowie poświęcają na prace domowe, nie wydaje się przesadny. Zaznaczyło również, że ilość pracy domowej zależy od nauczycieli, bo przepisy nie nakazują im zadawania prac domowych, a samodzielne wykonanie pracy domowej powinno być dla ucznia źródłem satysfakcji i motywacji do nauk. Zgadzacie się z tym stwierdzeniem? Jak informuje serwis gazeta kropka p l, w Finlandii na najwcześniejszych etapach edukacji prace domowe zostały całkowicie zlikwidowane. Później, gdy nauczyciele mogą już je zadawać, zazwyczaj takie zadania nie zajmują uczniom zbyt wiele czasu. Numer osiem. Nauka zdalna. Ostatni rok był wyjątkowy. Zarówno nauczyciele, jak i uczniowie musieli przyzwyczaić się do nauki zdalnej. Czy polskie szkoły poradziły sobie z tym wyzwaniem? Polski Instytut Ekonomiczny w lutym tego roku informował, że aż osiemdziesiąt pięć procent nauczycieli deklaruje brak doświadczenia w wykorzystywaniu narzędzi nauki zdalnej, a zaledwie pięć procent z nich określa swoje umiejętności w tym zakresie jako bardzo dobre.
Ten wynik potwierdzałby raport Jak oceniamy naukę zdalną po roku pandemii, opublikowany w marcu tego roku. Aż siedemdziesiąt siedem procent ankietowanych odpowiedziało, że instytucje edukacyjne nie są gotowe do efektywnego prowadzenia lekcji online, a siedemdziesiąt sześć procent respondentów uważało, że nauka zdalna jest większym wyzwaniem niż model stacjonarny. W raporcie Edukacja zdalna w czasie pandemii, opublikowanym w listopadzie, przeczytamy, że niskie kompetencje cyfrowe nauczycieli są konsekwencją braku szkoleń i wsparcia merytorycznego w tym zakresie. Niestety często niskie kompetencje cyfrowe dotyczą także uczennic i uczniów. Młodzież biegła w obsłudze mediów społecznościowych oraz komunikatorów często nie potrafiła odebrać maila czy wejść we wskazany link. A jak wy oceniacie naukę zdalną? Numer siedem. Psycholog w każdej szkole. Jak wiemy z punktu dziesiątego, życie na szkolnych korytarzach bywa brutalne. Uczniowie, którzy wrócą z nauki zdalnej, mogą się także borykać z nowymi problemami. Niestety, jak podaje serwis prawo kropka p l, w dwa tysiące dwudziestym roku na ponad dwadzieścia tysięcy szkół w Polsce zatrudnionych było tylko dziesięć tysięcy osiemset psychologów. Oznacza to, że pięćdziesiąt procent uczniów i uczennic nie miało dostępu do psychologa w szkole, bo nie był tam zatrudniony. Zanim w komentarzach pojawią się Janusze piszący „Za moich czasów psycholog nie był potrzebny”, przytoczę jeszcze jedną statystykę z raportu przygotowanego przez UNICEF, cytowanego w tym samym serwisie. W obszarze zdrowie psychiczne oraz dobre samopoczucie Polska zajęła trzydzieste miejsce na trzydzieści osiem badanych krajów. Na sto tysięcy polskich dzieci w wieku piętnaście dziewiętnaście lat prawie dziewięcioro popełnia samobójstwo. Na stronie Miasto jest Nasze przeczytamy, że w marcu dwa tysiące dwudziestego roku Rzecznik Praw Obywatelskich apelował na wniosek Fundacji na Rzecz Praw Ucznia do Ministerstwa Edukacji Narodowej o wprowadzenie obowiązku zatrudnienia psychologa w każdej szkole. Ministerstwo obiecywało zająć się tematem jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym, ale do tej pory problem nie został rozwiązany. Numer sześć. Czy brakuje nauczycieli? W dwa tysiące dziewiętnastym serwis money kropka p l pisał, że gdyby nie emerytowani nauczyciele, niektóre szkoły musiałyby się po prostu zamknąć. W dwa tysiące dziewiętnastym średnia wieku nauczycieli wynosiła ponad czterdzieści cztery lata, a w latach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście zaledwie dwadzieścia procent stanowili nauczyciele stażyści i nauczyciele kontraktowi, czyli najmłodsza kadra szkoły. Z różnych stron słyszymy o tym, że młodzi ludzie nie są chętni do pracy w szkole, mimo że ofert pracy nie brakuje. W lipcu tego roku Tok F M informowało, że na stronie Mazowieckiego Kuratorium Oświaty jest niemal trzy tysiące ofert. Prawie połowa dotyczy Warszawy. Brakuje nauczycieli języków obcych, przedmiotów ścisłych czy nauczycieli klas jeden trzy i wychowania przedszkolnego. Brakuje także nauczycieli zawodu. Te osoby często decydują się na lepiej płatną pracę w zawodzie niż jego nauczanie. Na pocieszenie możemy przytoczyć statystyki z portalu demagog kropka p l. W Polsce odsetek nauczycieli po sześćdziesiątce wynosi niewiele ponad pięć procent, ale średnia unijna jest wyższa i wynosi dziewięć procent. A może wśród Was jest ktoś, kto planuje w przyszłości pracę w szkole? Dajcie znać w komentarzach.
Numer pięć. Zarobki. Jednym z powodów, dla którego brakuje nauczycieli, są oczywiście zarobki. Marek Ćwiek, prezes Łódzkiego Związku Nauczycielstwa Polskiego, w rozmowie z Gazetą Wyborczą pytał, kto po Politechnice przyjdzie do szkoły za dwa tysiące sto złotych. Na szczęście w styczniu tego roku wynagrodzenie zasadnicze nauczycieli zostało zwiększone. Obecnie wynosi dwa tysiące osiemset dwadzieścia trzy złote brutto dla nauczyciela stażysty. Bez tej podwyżki byłoby niższe od pensji minimalnej. Serwis Money kropka p l w styczniu informował, że jeden z przygranicznych niemieckich landów szuka pedagogów w Polsce. Kusi przy tym świetnymi, z polskiego punktu widzenia, pieniędzmi. Na start można zarabiać nawet do trzech tysięcy sześciuset siedemdziesięciu dwóch euro brutto, czyli około ponad szesnaście tysięcy złotych. Przygotowano nawet stronę po polsku Bądź nauczycielem w Meklemburgii. Numer cztery. Korepetycje. Teraz na pewno w komentarzach pojawią się osoby, które powiedzą, że przecież nauczyciele dodatkowo zarabiają na korepetycjach. I jest to prawda. Z badania opinii publicznej przeprowadzonego przez C B O S na zlecenie Fundacji imienia Stefana Batorego wynika, że z płatnych korepetycji korzysta ponad trzydzieści cztery procent polskich rodzin z dziećmi w wieku szkolnym. Polacy średnio wydają na korepetycje około czterysta dwadzieścia złotych miesięcznie. Niestety, prowadzi to do nierówności. Cytując ten sam raport, względnie zamożni i dobrze wykształceni rodzice wydają znaczące kwoty na korepetycje dla swoich dzieci. Świadczy to również o kiepskiej ocenie systemu edukacji, którą uważają za niewystarczającą. Na stronie Forbesa przeczytamy, że w dwa tysiące dwudziestym roku wartość rynku korepetycji w Polsce szacowano na siedem i pół miliarda złotych. Zaledwie cztery lata wcześniej podawana przez ministerstwo kwota była niemal dwukrotnie niższa. Numer trzy. Czy uczniowie lubią szkołę? Ostatnie wyniki TIMSS, czyli Międzynarodowego Badania Wyników Nauczania Matematyki i Nauk Przyrodniczych w skali międzynarodowej, nie napawają optymizmem. Jest ono przeprowadzane wśród uczniów klas czwartych. Na świecie przebadano ponad trzysta tysięcy czwartoklasistów z około jedenastu tysięcy szkół. Spośród pięćdziesięciu ośmiu krajów polscy uczniowie zajęli dwudzieste szóste miejsce pod względem osiągnięć matematycznych i szesnaste w naukach przyrodniczych. Jest to całkiem niezły wynik. Niestety pod względem poczucia przynależności do szkoły Polska zajęła trzecie miejsce od końca. Gorszy wynik był tylko w Hongkongu i Japonii. Niechlubne drugie miejsce od końca zajęliśmy pod względem zadowolenia z pracy nauczycieli. Spośród pięćdziesięciu ośmiu krajów było ono niższe jedynie w Japonii. Badanie z dwa tysiące dziewiętnastego było dość wyjątkowe, wtedy akurat w Polsce trwał strajk nauczycieli. Numer dwa. Prywatyzacja. W związku z tym wszystkim wielu rodziców decyduje się na to, by wysłać swe dzieci do szkół prywatnych. OKO press informuje, że w latach dwa tysiące czternastym osiemnastym liczba szkół niepublicznych wzrosła o ponad trzydzieści dwa procent.
W dwa tysiące czternastym procent uczniów w szkołach niepublicznych wynosił prawie siedem procent, a w dwa tysiące osiemnastym niewiele poniżej dziewięciu procent. W raporcie przygotowanym dla serwisu aż pięćdziesiąt pięć procent badanych odpowiedziała twierdząco na pytanie, czy posłałoby dziecko do płatnej szkoły, gdyby pieniądze nie były przeszkodą. Ceny prywatnych szkół wahają się od dwustu do nawet dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Rodzice muszą się jednak liczyć także z dodatkowymi opłatami za na przykład zajęcia pozalekcyjne, wyjazdy szkolne czy mundurki. Numer jeden. Procedury bezpieczeństwa. We wrześniu zeszłego roku w jednym z liceów w Zielonej Górze uczennica zaatakowała nożami kuchennymi przypadkowych uczniów. Trzy uczennice zostały ranne, a sprawczyni została zatrzymana przez nauczycieli. Okazało się, że uciekła ona z gabinetu psychologa, który miał z nią rozmawiać o niepokojących wpisach w mediach społecznościowych. W trakcie ataku w szkole wybuchła panika, a niektórzy nauczyciele myśleli, że to pożar. Jak przeczytamy na portalu Security in Practice, było to typowym zamachem przy wykorzystaniu niebezpiecznego narzędzia, a szkoła nie posiadała żadnych procedur na taką okoliczność. Obecnie dziewięćdziesiąt pięć procent amerykańskich szkół organizuje treningi, procedury azyl, a procedury te polegają na ucieczce, błyskawicznym zamknięciu się sali lekcyjnej, barykadowaniu drzwi oraz walce, jeżeli nie ma innego wyjścia. W porównaniu do amerykańskich szkół zagrożenie jest niewielkie. Niestety w większości polskich placówek brakuje świadomości zagrożenia. I to już wszystko na dzisiaj. Chcielibyście podzielić się swoimi przemyśleniami na temat szkoły, a może macie jakieś własne pomysły na naprawę szkolnictwa? Napiszcie w komentarzach. Poza tym nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i widzimy się wkrótce. Piona!